Ojcze nieskończenie dobry, dawco życia i wieczności, w Twoje ręce powierzamy naszych braci żołnierzy Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, kapelana księdza Władysława Gurgacza, podporucznika Stefana Balickiego i starszego sierżanta Stanisława Szajnę, straconych przez władze komunistyczne 14 września 1949 roku w więzieniu przy ulicy Montelupich w Krakowie. Powierzamy Ci, miłosierny Boże, wszystkich żołnierzy partyzanckiego oddziału Żandarmeria, którzy zginęli w walce z narzuconym Polsce systemem komunistycznym i którzy pomarli śmiercią naturalną. Polecamy Ci wszystkich, którzy oddali swoje życie za wolność naszej ojczyzny. Ufamy, że już przyjąłeś ich do swojego królestwa, a kiedyś będą mieli udział w zmartwychwstaniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, bo nie umiłowali swego życia, lecz przyjęli śmierć. Zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. Gdyby zaś jakowe winy popełnione z ludzkiej ułomności niepokoiły ich sumienia, Ty, Panie, krwią swojego Syna, wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia, odpuść im i zapomnij. Daj im wieczne odpocznienie i radość przebywania z Tobą. A Ty, Matko Miłosierdzia i nadziejo nasza, którą tak bardzo umiłował w swoim życiu święty pamięci ksiądz Władysław Gurgacz i całe swoje życie złożył w Twoje ręce, spraw, aby jego młode i czyste życie zostało nagrodzone uczestnictwem w życiu ludzi zbawionych, którzy cieszą się oglądaniem Bożego oblicza. Matko, która jesteś pierwsza w progach nieba, podaj rękę wszystkim, którzy przechodzą z królestwa ziemskiego do królestwa Twego umiłowanego Syna. Niech nikt nie zatraci się w światowych ułudach ani w szatańskich pokusach. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Zapłać.